Cześć, z tej strony TheBobikson, witam Was w kolejnym gościnnym tutorialu na kanale Umruka, tym razem do kostki Crazy, Crazy trzy na trzy plus, planeta Jupiter, czyli Jowisz. Jest to kostka chyba najprostsza z całej tej serii kostek, co w zasadzie obala ten mit, że kostki zostały ułożone mm, zgodnie z odległością od Słońca i że tak samo zwiększa się poziom trudności tych kostek, ponieważ Jupiter, czyli Jowisz, jest piątą w kolejności od Słońca i największą planetą Układu Słonecznego. Więc, no cóż, zaczynajmy. Czym ta kostka jest? Kostka jest kostką trzy na trzy, podobną trochę do Supercube'a, z tym jednak, z tą jednak różnicą, że na każdej ścianie mamy kółeczko, a to kółeczko stacjonarne jest tylko na jednej ścianie i jest to ściana biała. Kostkę układa się dosyć prosto, jednakże do ułożenia jej niezbędna jest umiejętność przynajmniej ułożenia kostki trzy na trzy metodą L B L. Zatem no, jeżeli ktoś nie potrafi tej kostki trzy na trzy ułożyć metodą L B L, to odsyłam do osobnego tutoriala, a następnie dopiero do podejścia do tej kostki, ponieważ no, ta kostka jest no, bądź co bądź trochę trudniejsza od kostki trzy na trzy przez sam fakt tego, że jest kostką trzy na trzy i ma coś więcej, czyli te kółeczka. Co więcej mogę powiedzieć o tej kostce? Więcej mogę powiedzieć tyle, że jeżeli macie możliwość, jeszcze nie kupiliście, nie zamówiliście tej kostki, zamówcie sobie ją na tym plastiku kolorowym, bez naklejek. Naklejki się zahaczają, ja już je wielokrotnie podklejałem. Kostkę dobrze nasmarować. Nie jest kostką dla speedcuberów, jak coś się próbuje szybciej zrobić albo na siłę, to kostka lubi się rozsypać. Już wielokrotnie ją składałem. Zacznijmy od pomieszania tej kostki. Najlepiej mieszać właśnie z tą białą ścianą do góry, no, żeby te elementy się jakoś, powiedzmy, przemieszały, bo większość, bo te małe elementy mieszają się wyłącznie na tej ścianie białej. Na wszystkich pozostałych ścianach kostka kręci się jak klasyczna kostka trzy na trzy, więc dobra, kostka jest w miarę pomieszana, zrobiło nam się, a jeszcze spróbujmy jeszcze może troszeczkę, tu gdzieś przemieszajmy, zobaczmy, gdzie tu coś zostało, jakieś takie większe grupy, to dobra, teraz wygląda lepiej. No, kostka wygląda kolorowo, mm, już troszkę się odróżnia od kostki trzy na trzy, dzięki temu, że te kolory pozmieniały swoje miejsce. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, żeby zredukować te krawędzie, żeby wszystkie te krawędzie były tego samego koloru. Jak to robimy? Robimy to w ten sposób, że wkładamy je na białą ścianę w odpowiedniej kolejności i przekręcamy tym kółeczkiem.
Załóżmy, mamy pomarańczowy, tutaj ten mały element, tu mamy ten duży. Po przekręceniu on skoczy w to miejsce. No ale to jest niewystarczające, w taki sposób układać kostkę byłoby ciężko. Patrzymy dalej, tu powinien być czerwony, jest czerwony, jakoś szczęśliwie się to złożyło. A tutaj nie mamy. I tutaj mógłby być niebieski, najlepiej gdyby był duży niebieski i mały biały. Zobaczmy, czy my taki element tu gdzieś mamy. Eee, aż tak dobrze nie ma, ale, ale zróbmy tak. Pomarańczowy, pomarańczowy. No dobra. Podstawmy najpierw ten pomarańczowy, tak żeby się go dało tu wrzucić na górę. Pomarańczowy wejdzie tu, tu wejdzie czerwony i niebieski wejdzie tutaj, a zielono-biały zostanie niezrobiony. Przekręcamy. Weszło, weszło, weszło i zielono-biały niezrobiony. W dalszej kolejności ten zielono-biały wejdzie tutaj. Czyli trzeba znaleźć coś z dużym zielonym. Ten duży zielony jest tutaj, więc go tutaj wstawmy. Więc go tutaj wstawmy. I on wchodzi tutaj. Dobra. Teraz biały tutaj. Szukajmy jakiegoś białego. Biały jest na dole. Podstawiamy go tutaj, a tutaj coś z żółtym, dużym kawałkiem. On też tu jest blisko. Niebiesko-biały nie zostanie ułożony. Będzie stanowił podstawę do następnego. Mamy niebieski. Znajdźmy duży niebieski kawałek. On jest tutaj. Tutaj mamy mały zielony. Będziemy kręcić w tą stronę, więc dobrze byłoby, żeby tu był ten duży zielony kawałek. Duży zielony kawałek jest tutaj, to go tu podstawmy. Niebieski tu, zielony tu i tutaj coś z białym. Mamy tu coś z białym. I tu zostanie biało-pomarańczowy niezrobiony. W tej sytuacji, którą tutaj mamy, można byłoby zrobić coś ciekawszego. Podstawić ułożony biały. W tym momencie zielony wejdzie tu, ten biały przejdzie tutaj, a ten biały wejdzie tutaj. I w ten sposób będziemy mieli ułożone wszystkie. To jeżeli będziecie już układać któryś raz, któryś raz z rzędu, to możecie sobie właśnie szukać takich e, jak najbardziej optymalnych sytuacji do ułożenia. Na tej ścianie są wszystkie ułożone. Tutaj mamy nieułożony pomarańczowo-żółty. Wrzućmy go na tą ścianę białą.
I szukajmy dużego żółtego elementu. Duży żółty element jest tutaj, będziemy kręcić w tą stronę. Niebieski. Czy mamy tu gdzieś duży niebieski element? Mamy. Mamy ten duży niebieski element i spróbujemy go tutaj podstawić. Tylko on ma wejść tutaj, więc go tu podstawimy w taki sposób. I teraz tak. Żółty wchodzi tu, niebieski wchodzi tu. I zobaczmy, co my tu mamy. Mamy tutaj ten pomarańczowy i ja bym to zrobił w ten sposób, że podstawię tu znowu ten element pełny, tak żeby weszły wszystkie. I znowu weszły wszystkie. Biało-pomarańczowy to jest kolejny, który jest niezredukowany. Biało-pomarańczowy. No to podstawimy to tutaj. Biały wejdzie tutaj. Zobaczmy, czy mamy jeszcze jakiś biały wejdzie tutaj, pomarańczowy, ten biały tutaj, ale w takim razie możemy to zrobić na odwrót. Cofnijmy ten i też wejdą wszystkie, bo mieliśmy dwa takie same elementy już na górze. Góra jest ułożona, na tej ścianie wszystko, na tej ścianie wszystko, na tej ścianie też wszystko i na czwartej ścianie wszystko. Na dole również. Dobrze, teraz kolejnym etapem jest ułożenie krzyża na białej ścianie. Ten krzyż nie musi być yy, tutaj zgadzać się z krawędziami, ponieważ to będziemy i tak yy, robić na dalszym etapie. Yy, I w tym momencie robimy ten krzyż najprostszym możliwym sposobem i mamy. Teraz zajmiemy się tym, żeby zredukować te narożniki, tak żeby były te małe i duże kawałki tego samego koloru. Teraz przy obrocie nie musimy się już przejmować, ponieważ te białe będą cały czas chodziły. Biały wchodzi w białe, biały w białe, więc nic nam się tutaj nie pomiesza, jeżeli nie przemieszamy kostki. Więc zacznijmy tak. Pomarańczowy wejdzie tutaj. Tutaj trzeba nam mały czerwony element. Ten mały czerwony element jest tutaj, stawiamy go na dół. Pomarańczowy, czerwony. Może uda się znaleźć jeszcze mały niebieski element. On jest tutaj. Zobaczymy, co on tutaj nam wniesie do tej sprawy.
Jeden zostanie nieułożony. Będzie punktem wyjścia. Pomarańczowo-żółty. No, szukajmy małego pomarańczowego, on jest akurat tutaj na górze. Wrzucamy to standardowym sexy move'em, algorytmem. Pomarańczowy tutaj. Tutaj mały zielony by nam się przydał. Gdzie ten biały zielony jest? Jest tutaj z tyłu. I stawiamy go. Pomarańczowy, zielony i tutaj mały żółty. A mały żółty jest już tutaj. I jeden zostanie nieułożony. Podstawiamy, trzy są dobrze. Ehm, teraz tak, mamy biało-żółty. Szukajmy małego białego elementu, on jest tutaj. Wszedł, teraz e, mały niebieski element jest tutaj. Wszedł. Żółty wejdzie na żółty i żółty na żółty. Tym samym zrobimy wszystkie naraz. No i podstawmy kolejne nieułożone. Żółto-zielony, czyli zobaczmy, za małym zielonym jest tutaj. Mały czerwony element jest tutaj. I tutaj bym podstawił pełny zielony, tak żeby weszły wszystkie. Eee... A, dobra. I tak zostaje ten jeden. Nie dopatrzyłem sobie tego. Eee, zielono-żółty. Mały żółty element jest na górze. Żółty, eee, nie ten mały żółty. Nie mały, tylko duży. Duży żółty wchodzi tutaj. Zielony wejdzie. Czy mamy tu gdzieś mały zielony elemencik? Jest tutaj. Eee, jeszcze raz. Żółty wchodzi tu, zielony tu. Zobaczmy, czy my to mamy mały pomarańczowy. Gdzieś tu jest pomarańczowy mały. I w ten sposób ułożą się wszystkie na tej ścianie. Dobra, szukamy dalej. Tu jest jakiś, który jeszcze nie wszedł. Pomarańczowo-czerwony. Tu jest czerwony element. Czyli tu stworzymy ścianę czerwoną. Teraz szukajmy czegoś z żółtym. Żółty jest tutaj. Podstawiamy go, że tu się zrobi czerwony, tu się zrobi żółty, a tu mamy niebieski. I jedna ścianka, jedna krawędź zostanie, jeden narożnik zostanie nieułożony. Nie, wszystkie się ułożyły. Dobrze. Eee, popatrzmy dalej, co my tu mamy.
Tutaj mamy wszystko ułożone. Tutaj mamy ułożone wszystko. Ta ściana jest ułożona, zredukowana w zasadzie, nie ułożona. Na tej ścianie również wszystko i na tej wszystko. Przechodzimy do kolejnego etapu. Zaczynamy układać kostkę trzy na trzy. Krzyż najlepiej w tym momencie już robić takim najprostszym sposobem L B L-owym dla takich super początkujących, czyli wstawiać te mm, krawędzie na dół i obracać je z żółtej ściany, tak żeby mieć pewność, że sobie nic nie pomieszamy. Krzyż jest ułożony. Wstawiamy narożniki. Narożniki będę wstawiał również tym sexy move'em standardowym. E, dobra, e, czerwono-zielony jest tutaj. Może i trwa to dłużej po prostu, że będziemy to robić takim bardzo klasycznym sposobem, ale dzięki temu myślę, że każda osoba, która chociażby trochę tego L B L-a już w życiu e, się nauczyła, to będzie w stanie tą kostkę ułożyć, bo kostka w dużej mierze jest logiczna. No a układanie kostki trzy na trzy, no jak wiadomo, no trzeba e, to umieć zrobić. Te krawędzie wstawiam też tymi standardowymi algorytmami z L B L-a na lewo i na prawo. Nie będę ich tutaj jakoś specjalnie przytaczał. Dobra. Zielono-czerwony. I ostatnia jest z tyłu. To mamy zrobione. Teraz na górnej ścianie robimy krzyż standardowym algorytmem. Krzyż na górze mamy. Teraz zajmiemy się um, tym, żeby te krawędzie się zgadzały ze środkami.
Zgadzają się. Teraz krawędzie. Ta jest źle, ta jest dobrze. I dochodzimy do takiej sytuacji, gdy kostka jest już w zasadzie ułożona. Powinniśmy ją wziąć jak w L B L-u, odwrócić i w tym momencie i w tym momencie po prostu te krawędzie obrócić. Nie możemy tego jednak zrobić, bo ta ściana się rusza i pomieszałoby nam to kostkę. Zatem co z tym zrobić? No nic prostszego. Zrobimy to na ścianie bocznej. Kółko, które rusza się, dajemy w stronę lewą. Dajemy te krawędzie na dół, narożniki w zasadzie. I jedziemy L B L-em, aż się obrócą. Znaczy L B L-em, sekcji move. Jedziemy, aż się obrócą. Ustawiamy następną krawędź. W tym momencie cofamy ten pierwszy setup i cofamy kostkę i kostka jest ułożona. Kostka bardzo fajna. Dla osób raczej cierpliwych, szczególnie biorąc pod uwagę to, że kiedy chcecie coś zrobić szybciej, to po prostu lubi się rozsypać. Te kółka na ścianach bocznych lubią się przekręcać, co powoduje właśnie taką sytuację, że to się rozjeżdża. No niemniej jednak jeszcze raz mówię, że zdecydowanie polecam na kolorowym plastiku. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobało. Być może jeszcze kiedyś się przy okazji jakiegoś tutoriala spotkamy. Dzięki bardzo. Do zobaczenia.